Hej, witam wszystkich z powrotem na kanale. Moi drodzy, święta, święta i po świętach, a żyć i strzelać trzeba dalej. E, bohater odcinka oczywiście K dziewięćdziesiąt jeden wersja druga. Jest to nowy czołg premium, który zawitał tutaj do nas do gry. I jak dobrze wiecie, e, z moich materiałów, moim ulubionym medem na dziesiątym poziomie jest K dziewięćdziesiąt jeden. E, czy jest to pojazd bardzo popularny i grywalny? Nie. A dlaczego mi się dobrze tym pojazdem gra? Nie wiem, po prostu jest coś takiego, pewnie sami macie takie pojazdy, które mają powiedzmy jakąś, e, opinię, która nie jest zbyt dobra. Natomiast jeżeli gracie nimi i sprawia wam to frajdę, e, to, e, macie swoje zdanie na ten temat. Tak samo postanowiłem zrobić z tym pojazdem. Otóż czytając jego parametry przed zakupem, no nie byłem powalony na kolana, ale czy to, e, jak się okazało w praktyce, zaraz tutaj do tego przejdziemy. E, Pokażę Wam w tym odcinku pojazd, wyposażenie i perki, jakie na nim zastosowałem, oraz zaprez-, zaprezentuję Wam dwie bitwy. Jedna oczywiście, żeby nie było łatwo, na poziomie dziesiątym, a druga bitwa na topce, czyli, e, na swoim tierze i niżej. Em, także, y, cieszę się, że mogę tutaj, y, wyrazić opinię na temat tego pojazdu. Słuchajcie, tym, którzy jeszcze, y, nie obserwują mnie na Twitchu, serdecznie zapraszam, przypomnienie takie. Znajdziecie mnie pod, nick, pod nickname'em Marcinir siedemdziesiąt dwa, także serdecznie zapraszam, dlatego że po nowym roku już uderzamy też w Twitcha i będą transmisje, y, z-, powtórki po prostu, y, z rozgrywek różnych, ym, omawianie pojazdów, bitwy na życzenie i tak dalej, i tak dalej. Także żebyście nie przegapili, serdecznie zapraszam odszukać mnie i po prostu dodać do obserwowanych. Dobrze, co do samego pojazdu, może króciutko o historii. Był to oczywiście wariant czołgu K dziewięćdziesiąt jeden z wieżą, jak widzicie tutaj na tym obrazku, umieszczoną z przodu, już nie z tyłu jak ta dziesiątka, tylko właśnie z przodu. I był on to po prostu projekt w biurze inżynierii, inżynierii wojskowej pod właśnie kierunkiem Krawcowa i powstawał on między marcem a sierpniem tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, czyli jak widzicie była to już powojenna konstrukcja. Natomiast jak większość pojazdów w naszej grze, ten, to istniało tylko na <laughs> fazie po prostu projektowej, ten tutaj pojazd, także nigdy naprawdę nie opuścił deski, deski kreślarskiej i taka jest jego krótka historia. Zakończono projekt w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym w grudniu. Dobrze, zaczniemy od początku, czyli od konkurencji. Jak widzicie, jest tutaj masę, masę pojazdów e, premium. Jest ich aż pięćdziesiąt na e, po prostu medów na poziomie ósmym, czyli jest bardzo, bardzo dużo. Są tu po prostu oczywiście takie zabijaki jak Batocerion Burask, jak choćby nawet King Dragon, Ragnarok i tak dalej. Jest masę, masę świetnych i lepszych od tego pojazdu, to tutaj nie będziemy sobie oczu mydlić. Ale czy ten pojazd w związku z tym jest zły? Ym, powiem tak, mam zbyt mało na nim bitew rozegranych, żeby jednoznacznie stwierdzić, ale no właśnie, grając tym pojazdem yy, coraz lepiej mi się grało, powiem wam szczerze, i myślę, że się w końcu zaprzyjaźnimy. Yy, tutaj zobaczcie, samych radzieckich pojazdów jest sześć, jest to i T czterdzieści cztery na sto, różne warianty. Yy, oczywiście też posiadam wersję tą Volk, z tym taki, z tymi takimi dodatki, dodatkowymi płytami. T pięćdziesiąt cztery Mod jeden, to jest właśnie Volk. Jest i oczywiście Guardian S T G z dużą alfą, no i e, klasyk, czyli Motherland. E, jak tutaj ten nasz pojazd się odnajdzie w tym gronie? Powiem wam, że całkiem nieźle sobie radzi w tym gronie. E, z kilku powodów, o których zaraz wam powiem e, w omówieniu. Przede wszystkim kamuflaż. Słuchajcie, jest to bardzo niski pojazd, a za, co za tym idzie, naprawdę ma niezłe kamo. Co do samego pojazdu, słuchajcie, szybkostrzelność dziewięć trzydzieści jeden mi się udało uzyskać przy celności zero trzydzieści jeden, a średnie uszkodzenia to dwieście pięćdziesiąt na strzał. I do dyspozycji mamy podkalibrowe pociski, pociski hit i odłamkowo burzące. Dobrze, sam pancerz. Słuchajcie, pancerz wygląda właśnie w ten sposób. Nie jest to pancerna bestia. Mm, tutaj wieża w niektórych momentach ma od dwustu trzydziestu i w dół, y, milimetrów. Oczywiście, mm, zobaczcie, ta wieża jest obła. Co to znaczy, że na przykład tu przy tej wartości sto czterdzieści milimetrów nie jest to oczywiste, że ktoś się strzeli, dlatego że po prostu pocisk może zrykoszetować. A będzie się tak często działo. No zobaczcie, sama płyta dolna, no wiadomo, jak w większości pojazdów, tu również nie jest Bóg wie jaką przeszkodą, bo zaledwie to jest sto dwadzieścia milimetrów.
E, więc, y, ta wieża po prostu składa się, y, z dużej ilości różnych, różnych elementów, ale kształt, tak jak mówiłem, jest obły, więc trudno się będzie wstrzelić. Zobaczcie, nawet sam włas osiemdziesiąt milimetrów, włas dowódcy, ale tak naprawdę, y, nie wystaje on też Bóg wie jak, żeby to było oczywiste, że ktoś się tam wstrzeli raz za razem. Y, jak wobec tego grać tym czołgiem i, y, w jakim środowisku on się najlepiej czuje? No przede wszystkim z drugiej <laughs> linii, moi drodzy, taka jest prawda. Ale o tym za moment. Dobrze, jeśli chodzi o parametry, tutaj macie tą historię, którą Wam, y, na początku, y, przytoczyłem, czyli tak naprawdę kolejny projekt, który nigdy nie ujrzał, że tak powiem, światła dziennego, który nigdy nawet prototyp nie został wyprodukowany. Dobrze, sam silnik, słuchajcie, dziewięćset trzydzieści koni, bardzo ładnie i pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, prędkość cofania dwadzieścia trzy na godzinę, także te wy-, wyjściowe parametry są super. czterdzieści cztery stopnie to jest obrót, y, podwozia, tu mamy to działko sto milimetrowe, o którym mówiłem. Y, teraz tak, wieża, y, czterdzieści jeden siedemdziesiąt dwa obrót, czterysta sześćdziesiąt cztery metry zasięg spota i punktu wytrzymałości tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Radyjko siedemset sześćdziesiąt metrów, trzy rodzaje pocisków. Zobaczcie, dwieście dwanaście na podstawie, ale na stu, na pięciuset metrach to nam spada do zaledwie stu osiemdziesięciu ośmiu, bardzo cienko. dwieście dziewięćdziesiąt, y, na hicie na tym drugim pocisku i nam nie spada, a uszkodzenie na obydwu to dwieście pięćdziesiąt na strzał i burzaczki pięćdziesiąt, y, mamy penetrację i trzysta trzydzieści, y, możemy zabrać, jeżeli po prostu nam dobrze polosuje. Załoganci tak tutaj sobie siedzą, jest ich czterech, jak widzicie. Dobrze, co ja tutaj z wyposażenia, y, mu zamontowałem? Oczywiście optykę postawiłem po prostu na kamo. Optykę, zaawansowany kamuflaż, no i oczywiście zaawansowany podajnik do szybszego ładowania oraz rozszerzone informacje o celu. Y, ze sprzętu eksploatacyjnego, to jak zawsze i wszędzie, duża apteczka, duży zestaw naprawczy i racje bojowe, pociski w takiej ilości dwadzieścia tych podstawowych, trzydzieści dwa tych, e, a la premium powiedzmy i trzy, e, pociski odłamkowo burzące. E, dlatego dwadzieścia tych podstawowych, dlatego że ich prędkość jest bardzo, bardzo dobra w porównaniu do tych pocisków hit, które są jako drugie. E, właśnie, ze szczegółowych informacji, słuchajcie, mm, co jeszcze? Czyli zero trzydzieści pięć celność, natomiast mi się udało uzyskać zero trzydzieści jeden, skupianie dwa i dwa, u mnie dwa jedenaście, z tym setupem oczywiście, który mam. Przeładunek osiem i trzy dziesiąte, u mnie sześć czterdzieści pięć i tu mamy siedem, siedem dwadzieścia trzy strzała na minutę, y, fabrycznie, a u mnie jest to dziewięć trzydzieści jeden. I zasięg z trzystu osiemdziesięciu metrów, zasięg widzenia oczywiście do czterystu sześćdziesięciu czterech po tym setupie, który ja mam.
Także y, tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi o załoganta natomiast, na co ja tutaj postawiłem? Oczywiście urodzonego przywódcę, szybkie ładowanie, szósty zmysł, czyli trzy podstawowe, rozeznanie w sytuacji, czyli do spota, pewna ręka do celności, strzał z biodra do celności w ruchu, walkę podjazdową również do celności w ruchu, tłumik oraz ekspert kamuflażu. Oczywiście już jeszcze tutaj yy, chyba po tym nakręceniu materiału dodałem jeden perk kosztem jednego do celności po prostu yy, do kamo i powiem Wam, naprawdę się to bardzo, bardzo dobrze yy, sprawdza. Tu mam jeszcze tylko szybciutko pokażę jego y, brata bliźniaka, że tak powiem, czyli y, dziesiąteczkę. No właśnie, starszego brata. Jak widzicie, tu różnica jest jedna i jedyn, po prostu podstawowa taka, że ten ma wieżę osadzoną z tyłu, natomiast bohater odcinka z przodu, ale dokładnie ta wieża wygląda w ten sam sposób. Jak mówiłem, jest to niski pojazd, także te wartości kamo, zobaczcie, dwieście siedemdziesiąt osiem metrów i dwieście siedemdziesiąt dziewięć na dziesiątce są bardzo zbliżone, także dość dobre wartości, jeśli chodzi o kamuflaż, a co za tym idzie, będziemy mogli sobie gdzieś z drugiej linii bardzo skutecznie prowadzić ogień. Tu oczywiście K dziewięć jeden ma fenomenalną prędkość pocisków, zobaczcie, tysiąc siedemset metrów na tych podstawowych. Owszem, te drugie również są wolniejsze, bo zaledwie dziewięćset pięćdziesiąt metrów. Natomiast te pierwsze to po prostu jest laser. Naciśniecie spust i pocisk dosięga celu. Tu mamy podobnie, bo jest tysiąc sto pięćdziesiąt i dziewięćset osiemdziesiąt na drugich. Mogłoby być na tych pierwszych przynajmniej te tysiąc trzysta, tysiąc czterysta i byłoby wtedy o wiele, wiele lepiej, ale no niestety jest jak jest i y, musimy po prostu, że tak powiem, nauczyć się grać tym pojazdem. Powiem Wam te pierwsze bitwy, którą rozegrałem, nawet pierwszą, tutaj macie zaraz po zakupie pierwszą bitwę. Mapa Himmelsdorf, dół łańcucha pokarmowego. Dlaczego? Dlatego, że jak widzicie, wylosowało nas paskudnie. Kiedyś pamiętam, jak się kupowało pojazd, to ta pierwsza bitwa to była taka, że tak powiem, em, na forach, <laughs> czyli po prostu byliśmy na topce z reguły i tak dalej. Teraz już chyba od tego odeszli, dlatego że zobaczcie, to jest dokładnie pierwsza bitwa zaraz po zakupie. E, nie jest to oczywiście bitwa Bóg wie jaka, ale chciałem Wam pokazać po prostu tak z marszu ten czołg, em, w tym setupie, który mam i jak tutaj, em, tym czołgiem możemy zagrać. Oczywiście, y, słuchajcie, losuj-, losując nas na takie pojazdy na dziesiątym poziomie, które są super twarde i mają super dużą penetrację, wiadomo, że jesteśmy na skazanej pozycji, ale przynajmniej, jak ja to mówię, zanim nas odeślą do garażu, po prostu będziemy mogli się odgryźć i coś spróbować, y, zrobić. Y, więc tutaj postanowiłem sobie jechać na środek, ponieważ te pięcio-, pięciostopniowe opuszczanie działa nie pozwoli mi, e, że tak powiem, jechać sobie na zamek i tam skutecznie prowadzić ogień, więc postanowiłem coś tutaj z partyzanta uszczelić.
Em, najlepiej po prostu odczekać ten moment, y, tą pierwszą fazę bitwy. Jak już pojazdy, że tak powiem, zaczną się okładać między sobą, wtedy będzie łatwiej, e, gdzieś po prostu się przyłączyć i, e, sobie nabijać, e, H P. Oczywiście to tutaj ta mapa to też nie jest mapa, która sprzyja, e, tego rodzaju pojazdom, e, z tego względu, że no jak wiecie, nie ma tutaj zbyt wielu możliwości. Możemy pojechać na górkę, możemy pojechać na tory lub, y, środek, aczkolwiek środek to jest taki dead zone, <laughs> tutaj raczej nie polecałbym jeździć. E, no ale cóż, no słuchajcie, trzeba po prostu grać na każdej mapie i do-, dostosować się do sytuacji. Dobrze, tu się trochę przyczaję, widzę, że tam na górce raszują, więc postaram się coś uszczelić na dystans. Akurat się zaczął cofać Leopard, a szkoda. No i właśnie w ten sposób poczekamy jeszcze i za chwileczkę, w zależności od tego, jak się drużyny, drużyny rozjadą, yy, gdzie będzie najwięcej czołgów, tam się po prostu będziemy mogli gdzieś, yy, przyłączyć do batalii. Widzę, że górka raczej na pewno padnie, bo tam jest, y, przeważ-, przeważająca liczba przeciwnika. Ładnie. Powiem wam, że te drugie pociski są bardzo odczu-, ta prędkość jest bardzo odczuwalna, że nie jest ona duża, z tego względu, że przy takim strzelaniu na dystans to naprawdę musimy ze sporym wy-, ze sporym wy-, po prostu wyprzedzeniem celować, żeby ten pocisk, y, dopadł celu. Natomiast tutaj, jak widzicie, te pociski, te pierwsze w miarę, w miarę dosięgają celu i raczej z tym nie będzie problemu. E, z penetracją też nie jest najgorzej. Widzicie, te dwieście dwanaście gdzieś tam starcza na, e, po prostu pojazdy, które mają odwróconą wieżę, czy strzelając w boki pojazdów. No, gorzej by było już frontalnie strzelać w jakiś pojazd. Więc na taki, tak zwanego, e, sępa, na hienę po prostu musimy gdzieś sobie próbować zrobić damage tym pojazdem. Dobrze, widzę, widzę, że nasza drużyna tutaj od strony torów już tą flankę zamyka, także pora się przyłączyć i po prostu, em, wykorzystać właśnie ten moment, o którym mówiłem, żeby, em, jeszcze móc, y, trochę sobie punktów H P, y, nabić, po prostu zadać przeciwnikowi jeszcze jakieś uszkodzenia. Dobra, tu się nic nie dzieje. Widzę, tutaj, y, jest jakiś pojazd. No i jest esetka. Dobrze, tutaj już musimy sobie skupić do końca, ponieważ nie będzie łatwo. Tak jest, weszło. A, tu mi Jadziunia uciekła. Dobra, pora przeskoczyć. Trochę ryzykowny manewr. No właśnie, i oberwałem. No cóż, jak się nie podejmuje ryzyka, no to... Ale za to zobaczcie, mamy Jadziunię z tyłu pełniusieńką, także zanim tutaj Jadziunia, e, postanowi się odwrócić lub pojechać do przodu, e, po prostu będziemy ładować i ją okładać. E, tu sobie wcześniej zmieniłem już na pociski te o większej penetracji, ale równie dobrze tutaj strzelając ja-, w Jaćkę z tyłu mógłbym używać tych zwykłych i też by to bez problemu wchodziło.
Także właśnie takie sytuacje jak ta, kiedy pojazdy się biją między sobą, to jest wyśmienita pojazda na, y, sytuacja po prostu na to, że po prostu będziemy mogli na sępa zagrać. Tutaj spróbujemy go objechać. No niestety tutaj wjechałem w gwiazdę, zostałem zgąskowany przez artę i zanim się naprawiłem, tak się właśnie skończyła pierwsza bitwa dla mnie. Dobrze, tu sobie przytniemy i szybciutko przejdziemy do wyników. Oczywiście wygrała drużyna czerwona. dwa i pół tysiąca uszkodzeń, czterysta pięćdziesiąt siedem asyst, razem nam to daje trzy tysiące. Ale zobaczcie, o dziwo kończymy na drugim miejscu, ponieważ jak widzicie nasza drużyna wcale aż tak dobrze się nie spisała, a my graliśmy ósemką, przypominam, wylosowaną dość, dość paskudnie. Także tak wyglądała pierwsza bitwa i zaraz przejdziemy sobie do kolejnej bitwy. I jesteśmy w drugiej bitwie. Support. Ym, więc tak, jak wiadomo, ten pojazd nie jest Bóg wie jakim pancernym pojazdem, co już ustaliliśmy w garażu. Więc tutaj postanowiłem zagrać trochę na dystans, a jeszcze zobaczcie na losowanie, nie ma tak naprawdę żadnej artylerii i to będzie bardzo kluczowe. Dlaczego? Dlatego, że będziemy mogli sobie zająć dogodną pozycję, taką rubież ognia, z której będziemy mogli się oszczeliwać, że tak powiem, w każdym kierunku. A zaczynając tutaj z tej strony, to tak naprawdę najbliższa taka rubież ogniowa jest tuż przede mną. Zobaczcie, na losowanie są ósemki, nawet parę siódemek się zdarzyło, także bardzo ładnie, jesteśmy po prostu na swoim tierze wylosowani i gramy również z siódemkami, także nie będzie źle. Tak jak mówiłem, arty też nie ma i super. Drużyna przeciwna, widzę, ma pięć niszczycieli pojazdów, więc na pewno się gdzieś tam zakamuflują koło ich kapa. A my tutaj, korzystając z tego, że ten pojazd posiada naprawdę dobry kamuflaż, ja tu jeszcze cały czas testowałem, nie jestem pewny, czy tutaj tą bitwę grałem na tym samym setupie, jeśli chodzi o załoganta, który Wam pokazywałem w garażu, ponieważ cały czas tutaj ten pojazd testuję, zakładam mu po prostu różne sprzęty i patrzę na polu bitwy, jak się zachowuje. Na pewno jeszcze będzie jakaś bitwa na kanale tym pojazdem. Po prostu na razie chciałem Wam przedstawić taką, tak na początek, w miarę możliwości oczywiście okres świąteczny też temu nie sprzyjał, czyli po prostu nie miałem czasu, żeby Bóg wie ile grać, ale po prostu pokazać Wam ten pojazd. Działko jest bardzo celne, co jest zauważalne podczas grania tym pojazdem. I ten przeładunek sześć z przecinkiem, oczywiście rację mam odpalone, również, również jest bardzo dobrą rzeczą. Dobrze, tutaj wypadałoby się w pierwszej kolejności pozbyć tego lighta, który tutaj prosi się o kulkę. Z tego względu, żeby nas nie świecił. Tak jest. I zaraz powinien zakończyć żywot. No, gdzie jesteś, maluchu?
Tak jest. I jeszcze jeden strzał i będzie po lajcie. No niestety zdołał mi się schować. Mam nadzieję, że ktoś go tam skończy. No tutaj w przypadku tej mapy, jeżeli są arty, to naprawdę już nie jest tak różowo. Z tego względu, że jak dobrze wiecie, jest to otwarty teren i arty naprawdę mają dużo do powiedzenia w takich bitwach. Tam na bank stoją niszczyciele, więc na razie nie będziemy wyjeżdżać im, że tak powiem, pod lufy. Spróbujemy tutaj pozbyć się najbliższych pojazdów, z tego względu, żeby nas po prostu nie spotowały. Oj, pięknie, pod pałeczka, bardzo ładnie. Także powiem Wam, że <clears throat> tak reasumując tutaj odcinek o tym pojeździe, pojazdów naprawdę, jak widzieliście w garażu, jest masę. Są naprawdę pojazdy, którymi się gra znacznie, znacznie lepiej. Ale ten pojazd też ma swoje bardzo dobre strony, ponieważ słuchajcie, na tych pociskach na przykład, o tej, tych drugich, na tych hitach, te dwieście dziewięćdziesiąt penetracji, jest to wartość, z którą będziemy mogli spokojnie wyjechać na dziewiątki, a również i na dziesiątki. Także mało pojazdów yy, ósmego poziomu, jeśli chodzi o medy, może się pochwalić taką fajną penetracją. E, szkoda tylko, że ta prędkość jest yy, bardzo, bardzo skromna, yy, bo to jest dziewięćset osiemdziesiąt metrów, o ile dobrze pamiętam. Natomiast no, jeśli chodzi o samą wartość penetracji, no to już jest super. Niektórymi pojazdami, medami, jeżeli by nas tak paskudnie wylosowało, na przykład na dziesiątki, no to niestety tylko wchodzą w grę strzały z boku lub z tyłu. Natomiast tutaj, jeżeli przycelujemy w weak spota, powinno to bez problemu wejść, bo te dwieście dziewięćdziesiąt to naprawdę jest bardzo, bardzo fajna wartość. Natomiast przy takim losowaniu jak choćby nawet ta bitwa, gdzie gramy z ósemkami i siódemkami, to nawet na tych podstawowych pociskach też bez problemu y, powinno wchodzić. No tu na zaprzeczenie moich słów po prostu odbiłem, no ale wiadomo, no y, słuchajcie, to nie jest tak, że za każdym razem nam będzie wchodzić, ale są duże szanse. Dobrze. Może tu się pozbędziemy tego jegomościa. Jest to magazynek, jest to groźny pojazd, więc wypadałoby go odesłać do garażu, tak jest. I jest trzynaście do siedmiu, także sytuacja, że tak powiem, jest opanowana. W tym momencie widzę, <laughs> że nie ma tak naprawdę wyświeconych pojazdów przeciwnika. I tak naprawdę chyba będę musiał za chwilę podjechać do przodu i coś spróbować wyspotować. Nie, on chyba za czymś stoi. No, niestety.
Pięknie. Także jak widzicie, z autoaima częściej wchodzi niż em, z przycelowania. <laughs> Nie wiem, update sześć zero się kłania. Dobrze, tutaj jeszcze został jeden jakiś widoczny cel. Dobra, chyba będę musiał podjechać sobie na dół, po prostu spróbować wyświecić, bo tu widzę, każdy się okopał, a wiem, że te niszczałki gdzieś tam są na bank. Dobrze, spróbuję taki kurs obrać, żeby w razie czego mieć jakąś, jakąś e, przeszkodę, która będzie mnie ochraniać. Najlepiej prostopadle gdzieś do jakiegoś kamienia. Tak jest. I tu jest właśnie jakiś taki głaz. Głaz. O i proszę, i są rodzynki wyświecone, a teraz będziemy odcinać kupony od asyst i bardzo fajnie. Czy te pięć stopni opuszczenia działa przeszkadza? No, powiem wam, na pewno by było lepiej, gdyby to było osiem stopni, czy nawet dziesięć, ale no, przy pięciu też da się grać, tylko już trzeba wiedzieć, jak po prostu pojazd ustawiać i w jakie miejsca na mapie jeździć. I końcóweczka bitwy, zostało dwa pojazdy, już w zasadzie zaraz ich nie będzie. Nie wiem, czy nawet cokolwiek zdążę jeszcze ustrzelić, może tego chociaż. No i nie. I koniec bitwy. Słuchajcie, taka to była druga bitwa mm, tym pojazdem. Czy jestem zadowolony z zakupu? Myślę, że tak. Myślę, że muszę nim jeszcze więcej pograć, a wtedy będę mógł Wam przedstawić jeszcze lepsze bitwy. Kończymy na pierwszym miejscu. Mamy dwa kile, dwa tysiące osiemset trzy uszkodzeń, dwa tysiące sześćset asyst, co razem nam daje pięć tysięcy czterysta łącznego, zarobki sto dwadzieścia tysięcy, także bardzo przyzwoicie. I taka to była bitwa. Yy, moi drodzy, bardzo serdecznie Wam dziękuję za, za to, że byliście ze mną i zapraszam do kolejnego odcinka już bardzo niedługo, a w następnym właśnie odcinku porozmawiamy sobie o tym, co w przyszłości na kanale. Trzymajcie się, dzięki bardzo i do następnego razu. Hej!